Kuba Przygoński jest razem z nami, kierowca rajdowy, dobrze Państwu znany, tym razem w odsłonie biegowej. Witam.
Cześć, Kuba. Dzień dobry, witam.
Witamy Cię serdecznie. No właśnie, wyjątkowy bieg już w przyszłą niedzielę. Rozumiem, że dla Ciebie to też jest bieg wyjątkowy, bo z jednej strony sport, a z drugiej strony bardzo ważny cel.
Tak, Wings for Life, World Run jest to super bieg, bo po pierwsze jest charytatywny, więc to od razu wszystkich mobilizuje jeszcze bardziej. No i fajne jest to, bo pomysł tego biegu jest taki, że te wszystkie pieniądze są zbierane na leczenie urazów kręgosłupa, więc to jest też fajny i szczytny cel, w którym ja miałem też trochę przygód, bo miałem też poważną kontuzję kręgosłupa, więc tym bardziej wiem, na czym to polega.
No właśnie, bo ty wiesz, co to znaczy znaleźć się w zdrowotnych tarapatach, bo ta twoja przygoda, wypadek, prawda, bardzo poważny i złamanie kilku kręgów, oznaczało kilkumiesięczną rehabilitację. Wy pobiegniecie dla tych, którzy są jednak w gorszej sytuacji.
Tak, no to jest jakby, to jest też fajne, że w tym biegu po pierwsze biegną ci, co mogą biegać, ale też ci, co jadą na wózkach i jakby między sobą trochę rywalizujemy. Jest to też takie fajne, bo jest to takie wspólne połączenie, że można jednak docenić to, co sprawni ludzie mają, a to ci, którzy nie mają, ale to jest bardzo fajne i na pewno jest to mnóstwo ludzi biegnie, bo już teraz to będzie mój czwarty start i co roku.